Cześć, witam Was w Ogrodniku, najbardziej zielonej szkole w mieście.
Zapraszamy Was teraz na pozytywne pozdrowienia z naszej szkoły.
Pozdrawiamy Dawida i Stefana. Wszystkich Bielszczan, wszystkie szkoły i całe licea i technika.
Wszystkich znajomych i dziewczynę Anię.
Pozdrawiam moją klasę, pierwszą T A K.
Ja pozdrawiam moich rodziców, mojego chłopaka i wszystkie moje przyjaciółki.
Ja pozdrawiam wszystkich znajomych z Kielc, z Bielska i wszystkich, wszystkich.
Witam wszystkich, pozdrawiam wszystkich przyjaciół szkoły.
Koleżanki z naszej klasy, Olgę Kanapek, yy, moją rodzinę, przyjaciół, Bestwinę całą, no i tyle.
Dobrze, no więc pozdrawiam trzecią T A.
Tomka, Majkę, wszystkich znajomych ogólnie, no nauczycieli. Pierwszą T A K, znajomych, mamy tatę.
Chciałam pozdrowić mojego chłopaka Patryka, Renatę z gastronoma i Krzyśka.
A ja całą y, klasę pierwszą tak T O i klasę drugą C T z hotelarza, a przede wszystkim Klaudię i Michała.
Wszystkich, wszystkich, wszystkich.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy serdecznie wszystkich.
To ja pozdrawiam wszystkich uczniów w takim razie, a uczennice zwłaszcza.
Wszystkich członków E Z S-u. I...
I Łazarski rejon, bo tam nie jest kolorowo.
Dokładnie.
Ja bym chciał pozdrowić moją dziewczynę i wszystkich z pawilonów i ciebie, Paweł.
Dzięki.
Ja pozdrawiam wszystkich moich przyjaciół, moją wieś, Jasienicę, pozdro sześćset.
Chciałabym ciebie pozdrowić przede wszystkim. Wszystkich, całą szkołę i w ogóle wszystkich w tej szkole.
A ja chcę pozdrowić wszystkich absolwentów tej szkoły.
Zespół taneczny koleżanki.
Nie, nie, ja pozdrawiam całą klasę pierwszą T A K i naszą wychowawczynię.
Chłopcy ze Słowaka i z mundurówki.
I mojego brata.
Ja pozdrawiam moją przyjaciółkę Gabrysię i rodzinę.
Ja pozdrawiam moją całą rodzinę i znajomych.
Konrada z gastronoma, mojego Piotrusia, Anię z hotelarza, Anię, która przyjechała do nas z Londynu.
Pozdrawiam serdecznie moją mamuśkę i całą rodzinkę.
Panią dyrektor.
Ja pozdrawiam swoich przyjaciół, Marka, Karolinę, Magdę i swojego chłopaka Kamila.
Mikołaja i Bizonia.
I przyjaciółkę Martę.
Oczywiście mojego kochanego chłopaka, no i całą klasę.
Pozdrawiamy klasę trzecią, tak.
Tak, trzecią, tak.
Zenona z Przemysłówki.
Pozdrawiamy panią, panią Świstak.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich uczniów Ogrodnika, nauczycieli i dyrekcję.
Nie wiem, moją rodzinę.
Pozdrawiam Natalię z Medyka i całą moją grupę. Wspaniałą klasę czwartą B T A K z wychowawczynią panią Renią, fantastyczną panią Ewę Kamień, wszystkich maturzystów z W O S u i mojego chłopaka.
Pozdrawiamy wszystkich chłopców, którzy nam tak pięknie dzisiaj od samego rana składają życzenia. No i wszystkie świętujące kobiety i dziewczyny. Dziękuję.
Pozdrawiamy Szymusia, który jest chory, znajomych.
I naszą
Tak.
Ja pozdrawiam moją przyjaciółkę Klaudię Sokratesa i wszystkich znajomych.
Ja pozdrawiam moją przyjaciółkę z Osnyka, Dominikę <laughs> i wszystkich znajomych. Pozdrawiamy pierwszą T W, wszystkich przyjaciół, rodzinę i...
I Szymona Chromika oczywiście, bo leży chory.
I
Pozdrawiam przede wszystkim uczniów naszej szkoły, Zespołu Szkół Ogrodniczych, nauczycieli, a przede wszystkim panie i dziewczyny w dzisiejszym dniu, czyli Dniu Kobiet dwa tysiące czternastego roku.
Ja pozdrawiam moje dupeczki z gastronoma i Anetę, która jest w Krakowie. A ja pozdrawiam moją przyjaciółkę Pysię i ogólnie wszystkich znajomych. I chłopaka Kiki.
Was wszystkich. Wszystkich uczniów i nauczycieli w naszej szkole.
I nikogo w drodze nie pozdrawiajcie, mówi Pismo Święte, ale ja pozdrawiam wszystkich absolwentów naszej szkoły.
To dobra, to ja bym chciał pozdrowić całe kozy i wszystkich z szkoły ogólnie.
Ja chciałem pozdrowić moją dziewczynę, bo ja obiecałem, że ją pozdrowię.
Ja pozdrawiam rodzinkę, Jelona z Żeroma i fanów siatkówki.
Pozdrawiam wszystkich sympatyków naszej szkoły, Zespołu Szkół Ogrodniczych.
Ja chciałam pozdrowić wszystkich moich znajomych, a w szczególności Łukasza.
A ja pozdrawiam wszystkich moich wspaniałych przyjaciół.
Znajomych, Julkę, Klaudię, Klaudiusza, no i wszystkich.
No. Mamę, tatę, psa, brata, ciebie, dziewczynę.
To były pozdrowienia z Ogrodnika, a ja ze swojej strony chcę pozdrowić wszystkich swoich przyjaciół, znajomych z Żywca, maturzystów i absolwentów naszej szkoły.
A ja chciałbym pozdrowić chłopaków ze Spójni, Laskę, Kejkeja i wszystkich znajomych. Także do zobaczenia, w Ogrodniku.
do zobaczenia.